Chciałbym pogratulować trenerowi Siarki i całej drużynie zwycięstwa. No i przeprosić za zachowanie w samej końcówce meczu. Troszkę nerwy poniosły, było to niepotrzebne. Jeżeli chodzi o sam mecz, no, uważam, że nie byliśmy słabszym zespołem niż Siarka.
Ale panowie, to jest taka dziedzina życia, że no, gdyby nie było emocji, no to nie wiem, no, wszyscy by usnęli. Ja doskonale Paweł rozumiem, no zdarzyło się, jesteśmy, Paweł Kunic chyba nie zmienia się, jesteśmy dalej serdecznymi przyjaciółmi.
Tak, tak.
Myślę, że trener Wtorek robi swoją robotę w Stalowej Woli. A to, że czasami się wygrywa, to jest taka właśnie piłka, że się wygrywa i się przegrywa i trzeba ten i porażkę, i zwycięstwo umieć przyjąć, no, z mojej strony.
Panie trenerze, Tomek Wietocha właśnie mówił, że piłkarze Siarki nie powinni się tak ostentacyjnie cieszyć, co mogło spowodować właśnie nerwową sytuację w meczu.
Ale panowie, ja <clears throat> jestem takim trenerem, który analizuje i dużo meczy oglądałem ostatnie derby w Tarnobrzegu. Uwierzcie mi, drużyna Stalowej Woli się cieszyła u nas na boisku i przybijała sobie piątki z kibicami i tańczyła na środku boiska, nasi piłkarze leżeli. Nikt z tego nie robił tragedii i uważam, że też nie było powodów do jakichś takich nerwowych sytuacji. Myślę, że to jest normalne. No, gdy zauważyłem, jak wygląda sytuacja, po prostu zawodnicy zeszli do szatni. No, ja rozumiem też gospodarzy, że ciężko przyjąć po tak wyrównanym meczu porażkę, ale taki jest sport. I uważam, że nie zachowywaliśmy się jakoś karygodnie czy źle, no cieszyli się, a że to zostało źle przyjęte przez kibiców, drużynę gospodarzy, no trudno.
Ale zawodnicy Siarki czy używali wulgaryzmów w stosunku do publiczności Stalowej Woli, a piłkarze Stalowej Woli w Tarnobrzegu nie używali żadnych wulgaryzmów.
Nie, absolutnie.
A butelek też nie rzucali z ławki rezerwowych.
Z wielką... Ale dobrze, panowie, spokojnie. Ja myślę, że wiecie co, to są derby, to są emocje, to nie jest teatr. I to się, też kibice kochają ten sport za to właśnie, że są nieprzewidywalne sytuacje, że są właśnie te emocje i oby tych emocji było najwięcej, ale pozytywnych. Szkoda, że taki był troszeczkę finał. Myślę, że to nie zepsuło tego, że się panowie i tu trener też się ze mną zgodzi, że obydwa zespoły zostawiły masę serca i zaangażowania. No i cieszę się bardzo w tym momencie z tego, że akurat ten zespół wygrał ten mecz.
Jeszcze do pana trenera.